Rynek to walka o klienta. Masowa produkcja, wysoka jakość i niska cena już nie wystarczają. Musimy śmielej patrzeć w przyszłość. Potrzebne są innowacje, które tworzą polscy naukowcy w naszych instytutach i uczelniach. Tu rodzą się impulsy dla gospodarki. Czołgi i pojazdy pancerne, ważna siła uderzeniowa armii. Jej skuteczność zależy od tego, na ile potrafimy ochronić żołnierzy przed działaniem pocisków przeciwnika. Czy można wytworzyć pancerz lepszy od stosowanych dotychczas? Gliwice i słynny drewniany maszt radiostacji. Naukowcy z Instytutu Metalurgii Żelaza w Gliwicach zaproponowali trzy rozwiązania. Były to nowoczesne, ale trudne do wytworzenia tzw. stopy amorficzne. Inną możliwość dawały stale wysokostopowe o dużej twardości. Specjaliści modyfikowali je zgodnie z wymaganiami dotyczącymi pancerzy. I wreszcie stale nanostrukturalne. Nowość, która na świecie pojawiła się na początku XXI wieku. W Wojskowym Instytucie Technicznym Uzbrojenia zastosowano zaawansowane modele matematyczne, by dowiedzieć się, czy nowe materiały sprawdzą się w praktyce. W Gliwickim Instytucie Metalurgii Żelaza zbudowane zostały urządzenia, które pozwalają w próżni topić i odlewać metal. Po otrzymaniu wlewka materiały te poprzez walcowanie były przerabiane na blachy, płyty i inne kształty. Otrzymane stale były rozciągane i uderzane. Badana była także ich twardość. Analizowano ich budowę za pomocą elektronowego mikroskopu skaningowego i mikroskopu transmisyjnego. Ten ostatni gwarantuje opis i analizę struktury na poziomie atomowym. Zaprojektowano i wytworzono modele pancerzy warstwowych zawierających warstwy z nowych materiałów. Poligon Wojskowego Instytutu Technicznego Uzbrojenia w Zielonce. Bezpośrednie uderzenie pocisku przeciwpancernego o kalibrze 12,7 mm pozwoli uzyskać pewność, jak zachowa się nowy materiał. Pracownicy Wojskowego Instytutu Technicznego Uzbrojenia instalują płytę pancerną w uchwycie. W odległości 4 metrów karabin. Strzały. W powierzchni płytki widać niewielkie wgłębienia. Za takim pancerzem żołnierze będą naprawdę bezpieczni. Nowe materiały były przedmiotem zgłoszeń patentowych, wkrótce trafią do produkcji.
Już ponad 100 lat temu polski wynalazca Jan Szczepanik skonstruował kamizelkę, której nie przebijały pociski z pistoletów. Dziś w Polsce powstają nowoczesne rozwiązania, które pozwalają chronić życie żołnierzy i policjantów. Mają skuteczne wkłady balistyczne. Niestety takie kamizelki zwykle powodują ograniczenie swobody ruchu. Czy można zapewnić ochronę dużej powierzchni ciała ludzkiego z pomocą wkładów lekkich, miękkich i jednocześnie komfortowych? Od lat znane są naukowcom tzw. ciecze nienewtonowskie. Zwykle zawierają one skoncentrowaną zawiesinę rozproszonych nanocząsteczek. Ciecz taka zmienia swoją lepkość pod wpływem uderzenia. Przez chwilę zachowuje się jak ciało stałe. Gdy działanie siły ustaje, materiał ponownie staje się cieczą. Zmiana jest szybka i całkowicie odwracalna. Takie ciecze i technologie umieszczenia ich w osłonach balistycznych były badane na Wydziale Inżynierii Materiałowej Politechniki Warszawskiej. Takie materiały można wykorzystać do zatrzymywania uderzeń ostrych przedmiotów lub pocisków. Z pomocą chemików zaprojektowano ciecze zawierające cząstki ferromagnetyczne. Pod wpływem pola magnetycznego stają się one sztywne jak ciało stałe. Po jego usunięciu znów są cieczą. Ciecze, tzw. Magnetoreologiczne, również mogą stanowić osłonę przed uderzeniem. W Wojskowym Instytucie Technicznym Uzbrojenia zaprojektowano i zbudowano modele pancerzy kompozytowych z nanostrukturalnymi cieczami magnetoreologicznymi oraz cieczami zagęszczanymi ścinaniem. Wykonano analizy numeryczne uderzenia pocisku w taki pancerz. Instytut Technologii Bezpieczeństwa Moratex od wielu lat specjalizuje się w opracowywaniu elementów ochronnych dla wojska i policji. Tu powstały wkłady balistyczne z materiałów włókienniczych oraz kieszenie, w których umieszczone są moduły z cieczą inteligentną. Tu sprawdzono zdolność do zatrzymania uderzenia bagnetem. Ciecz w pojemniku przypomina nieco przezroczysty miód, płynie za zanurzonym prętem. W chwili uderzenia staje się sztywna. Taka ciecz jest umieszczona w kieszeniach wkładu balistycznego, które prezentuje inicjator projektu profesor Adam Wiśniewski. Całość zostaje schowana w pokrowcu przypominającym cienką poduszkę. Jest miękka i nie będzie krępowała ruchów. I znów ostateczne sprawdzenie odporności gotowej kamizelki przynosi strzał. Wkład balistyczny jest mocowany na plastelinie imitującej ciało człowieka. Strzał wykonywany z broni małokalibrowej, takiej jak pistolet Parabellum, TT lub Magnum. W zwolnionym tempie można zobaczyć, jak rzeczywiście zachowuje się wkład z cieczy nienewtonowskiej. Wkład nie został przebity przez pocisk, choć w plastelinie jest wgniecenie. Nowe rozwiązania prezentowane przez profesora Marcina Leonowicza zostały już opatentowane i czekają na producenta. W najtrudniejszych chwilach będą chroniły naszych żołnierzy i policjantów.